Dzień dobry, witam Państwa na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Mamy poniedziałek dwudziestego czwartego lutego, przegląd prasy, mamy tygodniki, mamy dzienniki. Jest o czym mówić, zwłaszcza w kontekście tego, co publikuje tygodnik Newsweek. Moi drodzy, to co tutaj jest serwowane odbiorcom, w mojej opinii to jest naprawdę jeden wielki atak na Prawo i Sprawiedliwość, na Karola Nawrockiego, gdzie no, ten tygodnik mają prawo do tego oczywiście, wolny rynek, wolne media, ale żeby tak skupiać się tylko na jednej opcji, gdzie przecież są rządzący, no moi drodzy, tutaj co o czymś to musi świadczyć, tak powiem szczerze. Witam jeszcze raz wszystkich, mały komunikat, witam Was, bardzo Was serdecznie pozdrawiam, ale zróbmy najpierw przegląd prasy, zróbmy omówienie, na końcu będę czytał Wasze wpisy i będę z Wami dyskutował. Słuszną jedną miałem uwagę odnośnie tego przeglądu prasy, że ja zamiast przeglądnąć prasę, to dyskutuję, czytam i nie przeglądam prasy, a wiele osób ogląda ten przegląd z odtworzenia. Zatem najpierw skupmy się na przeglądzie prasy, a później bardzo chętnie z Wami będę dyskutował. No to zobaczmy. Tygodnik Newsweek. Zobaczcie, zobaczcie kochani. Fatalne zauroczenie, sojusznicy i co mamy? Putin, Trump i ten Kaczyński, i ten Kaczyński. Zobaczcie, to od tego, od tego zaczniemy, no bo ewidentnie tygodnik Newsweek chce spiąć to wszystko w jakiś taki negatywny sposób, że ten Kaczyński z tym Trumpem to są sojusznicy i jedziemy, jedziemy, moi drodzy, z tym tygodnikiem. I żeby było jasne, Dominika Długosz, proszę bardzo. Trump mówi Kremlem, a PiS Trumpem. Jakie to jest po prostu skandaliczne. I ten Mariusz Gosek, i Duda z Trumpem. I kto napisał, moi drodzy, tekst? Dominika Długosz. Ani z niej ekspert od spraw międzynarodowych, ani analityk, ale proszę bardzo, żeby powyciągać jakieś takie dziwaczne wypowiedzi polityków PiSu i to jeszcze nie pierwszy szereg, tak? No bo no Mariusz Gosek naprawdę, no to jest, to jest bądź co bądź szeregowy poseł z klubu Prawo i Sprawiedliwość i Dominika Długosz mówi, pisze tak: Trump mówi takie rzeczy o Putinie i wojnie, że sąsiadom Ukrainy powinna cierpnąć skórka. Ale PiS w zaparte wielbi amerykańskiego prezydenta. Dlaczego? Zobaczcie, jaka zbitka. W zaparte wielbi amerykańskiego prezydenta. Nie, że głębsza analiza, to co też mówią politycy PiSu, tak? Rozsądnie pewne rzeczy tłumaczą, ale też mówią, poczekajmy, tak? Nie, w zaparte wielbią Trumpa, bo rozumiem, że po jednej wypowiedzi Trumpa czy po drugiej od razu w ciemno krytykować. Nie było takich tekstów w Newsweeku, kiedy, kiedy Donald Tusk bratał się z Merkel, a Merkel bratała się z Putinem. Oni wykazują, że Tusk wtedy się przeciwstawiał Niemcom, generalnie, jak słucham ich podcastów. No moi drodzy, chociaż wcześniej W tym samym Newsweeku, bo nie będę tego tekstu Dominiki Długosz wam w całości czytał, bo to uważam jest naprawdę nie, niepotrzebne, tam nic nie ma oprócz walenia w PiS tym, jak w bęben, że PiS y, y, uważa Trumpa za sojusznika. Mamy taki artykuł, mamy taki wywiad, czy Ameryka opuści Europę? I, i tutaj jest to wywiad z amerykańskim ekspertem, który, Michaelem Kimanem, który mówi tak: jest sto sposobów na to, aby z rozmów Trump z Putinem nic nie wyszło, ale na pierwsze pytanie, czy Trump skapitulował w rozmowach z Putinem w kwestii Ukrainy, Michael Kimmage, politolog amerykański, odpowiada tak. Jesteśmy na początku bardzo długiego procesu i nie sposób powiedzieć, jak to wszystko się skończy. Mamy do czynienia ze stylem dyplomacji typowym dla Trumpa. Komunikaty mogą iść w kilku kierunkach jednocześnie. To, co mówił wiceprezydent Vance w Monachium, nie pokrywało się z tym, co mówił sekretarz obrony Hegseth w Brukseli. Obok wypowiedzi, które Rosja przyjęła z zadowoleniem, były też amerykańskie groźby obniżenia ceny ropy naftowej, co Moskwa uznaje za eskalację. To daje Trumpowi ogromną liczbę opcji. Może dążyć do wynegocjowania szybkiego zakończenia wojny, może wywierać dalszą presję na Rosję, może w ogóle nie wycofać się z negocjacji. Tak naprawdę nie zobowiązuje się do niczego, a wszystko wydaje się możliwe. Jest to rodzaj działania rozpoznawczego. Tak tłumaczy amerykański politolog działania Trumpa, a kilka stron dalej, prawda, mamy ten tekst, który wam pokazałem, że oni wielbią Trumpa, a Trump robi sojusz z Kremlem. Zobaczcie, jedna gazeta i jedno z drugim się nie pokrywa, moi drodzy. No jedno z drugim się kompletnie nie pokrywa. To jest po prostu absolutnie przerażające i ludzie to czytają, i ludzie to czytają. I zobaczcie, mamy tutaj taki tekst też. Andrzej Stankiewicz. Kłopoty szarego dresu. Czy wiecie, kogo Andrzej Stankiewicz nazywa szarym dresem? Karola Nawrockiego. I generalnie krytykuje się tutaj kampanię Karola Nawrockiego, Karola Nawrockiego. Posłuchajcie, gdy czytają Państwo ten tekst, w sztabie wyborczym PiS może już nie być najważniejszych ludzi, Adama Bielana i Pawła Szefernakera. Kandydat jeszcze będzie, przynajmniej na razie. I generalnie ten tekst wykazuje nam to, że w PiS mają pretensje do Kaczyńskiego, że Kaczyński nie ma co zrobić, że wystawił tego Nawrockiego, a temu Nawrockiemu idzie źle i może go wymienią, a może nie i w ogóle wszystko w PiSie idzie źle, więc jeszcze więcej PiS potrzebuje pieniędzy na kampanii, nie, a gdyby Mentzen umocnił się w wyborach prezydenckich i wszedł do drugiej tury, to Kaczyński znalazłby się w dramatycznej sytuacji. Czyli skupiamy się negatywnie na Nawrockim. Jak sobie pojedziemy, moi drodzy, dalej, tutaj do tego w tym Newsweeku, mamy tutaj też komentarz, zobaczcie, dres prezesa Renata Grochal. Znów dres prezesa. A czemu nie dres Tuska? Czemu tu nic jakoś za bardzo nie ma o kampanii Rafała Trzaskowskiego? Nie, Karol Nawrocki, Karol Nawrocki.
Kaczyński stał się niewolnikiem własnej obsesji, zdają sobie z tego sprawę Morawiecki, Ziobro, Czarnek i Sasin. Chyba tylko Błaszczak wciąż zaślepiony jest miłością. Tak pisze generalnie Renata Grochal, też uważając, że to błąd, że ten Nawrocki jest zły i tak dalej. No, moi drodzy, ja wszystko rozumiem i zgadzamy się tutaj, że Nawrocki może nie jest najlepszym wyborem, jak na jaki mógł postawić Prawo i Sprawiedliwość, ale ja zmierzam do tego, że w tej gazecie to jest jeden wielki antypis. No, jeden wielki antypis. Zresztą jak się wysłucha podcastu Dominiki Długosz i Andrzeja Stankiewicza na Onecie, jak oni razem, to jest, przez trzy godziny potrafią kpioć, kpić z PiSu, gdzie przecież mamy też mamy partię rządzącą. Skupcie się na partii rządzącej, nie na opozycji. Tygodnik Sieci. Mój mąż kocha Polskę, mówi Marta Nawrocka. Uważam, że zasłużył sobie na miejsce, w którym dzisiaj jest i nie dziwię się, że go zauważono oraz doceniono. Czuję ogromną osobistą satysfakcję, że właśnie z nim wiele osób widzi przyszłego prezydenta. Mówi w rozmowie z tygodnikiem Sieci Marta Nawrocka, czyli ja mam wrażenie, dziękuję pani Jadwigo za wsparcie, ja mam wrażenie, że to jest takie odkopanie kampanii. Zobaczcie, Marta Nawrocka, rozmowa z Marcinem Wikło. Położyliśmy na stół wszystkie za i przeciw. Widzieliśmy, że skoro przychodzi spoza z polityki, będzie musiał nauczyć się reguł. Nie był też szeroko znany poza gronem osób interesujących się historią i to ode mnie wtedy padło. To wymagające zadanie, ale jeśli się na to decydujemy, wygrasz te wybory, mówi Marta Nawrocka w rozmowie z tygodnikiem Sieci. I dalej w tygodniku Sieci mamy obszerny tekst Marka Pyzy, nadchodzi Nawrocki dwa zero. I czytamy w nim, moi drodzy, że nadchodzi nowe otwarcie kampanii Karola Nawrockiego. Przed nami nowe otwarcie w kampanii Karola Nawrockiego. Konferencja programowa, zmieniona formuła spotkań, więcej konkretnych propozycji i ofensywa w internecie. Poznaliśmy plany sztabowców kandydata. Obóz rządzący będzie wieść, wieść kampanię na jak najniższym pułapie emocji, pilnować, by się nie rozgrzała. Ich kandydat ma dotrwać, a nasz nie urosnąć. Medialny mainstream zorientował się, że nawet krytykowanie propozycji Karola powoduje jego promocję, słyszymy w sztabie Nawrockiego. Yy, Niebawem nadejdzie moment naszej aktywniejszej kampanii w internecie, gdy w grupach bazowych dla Trzaskowskiemu będziemy komunikowali jego kompletną niewiarygodność, mówi nam osoba współpracująca w kampanii internetowej Karola Nawrockiego. No, zobaczymy.
Będziemy obserwować, jak wygląda kampania dwa zero Karola Nawrockiego. Dobrze dla całej prawicy, dla całej konserwatywnej Polski, jeżeli i Karol Nawrocki będzie zdobywał dużo głosów, i Sławomir Mentzen, jak najszerzej, jak najszerzej prawą stroną. Tygodnik do rzeczy, po co była ta wojna? I tutaj w zupełnie odmiennych, bardzo analitycznych nastrojach w stosunku do Newsweeka mamy trzech autorów, którzy opisują kwestię Ukrainy. Łukasz Warzecha. I tu jest tak, Łukasz Warzecha się od samego początku wojny zajmuje tematem Ukrainy i jakoś bardziej jest dla mnie wiarygodny niż Dominika Długosz. I Łukasz Warzecha pisze tak, moi drodzy. Mówiąc brutalnie, Zełenski wie, że musi część Ukrainy sprzedać i zapewne ostatecznie pozwoli Amerykanom na dostęp do jej złóż, ale cena ma być jak najwyższa. W tej grze dla Polski istnieje kilka czynników ryzyka. Przy czym atak Rosji, o którym znów zaczął opowiadać prezydent Ukrainy, wcale nie jest największym z nich. Analizuje Łukasz Warzecha, czyli bardzo mocny, bardzo analityczny, realistyczny tekst. Mamy tekst też w kontekście Ukrainy Wojciecha Golonki, Wstrząs dla Europy. W tym tekście czytamy o tym, że właśnie Europa nie potrafi się podnieść, nie potrafi negocjować, nie potrafi rozmawiać, nie potrafi się nawet odnaleźć po słowach J D Vance'a, które padły w Monachium. Rafał Ziemkiewicz pisze o Sławomirze Mentzenie, kampania Sławomira Mentzena, ten trzeci. W zasięgu Konfederacji widać cel, którym byłoby odegranie w kolejnych wyborach parlamentarnych, parlamentarnych analogicznej roli do, do tej, którą w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku odegrała Trzecia Droga. Można mieć nadzieję, że Krzysztof Bosak, Sławomir Mentzen okażą się w tej roli więcej politycznego rozumu niż Szymon Hołownia i Władysław Kosiniak-Kamysz. Ja jestem pewien, że oni okażą więcej rozumu niż Hołownia i Kosiniak-Kamysz. I bardzo ważny tekst. Jakub Woziński. Leszczyna. Zobaczcie. Niszczarka pieniędzy podatników. Naprawdę warto, warto dla takich tekstów kupić Tygodnik do Rzeczy. Na, to należy piętnować. Działania Ministerstwa Zdrowia, działania Izabeli Leszczyny, destrukcyjne, moi drodzy, dla polskiej służby zdrowia, dla polskiego podatnika. Wiemy, cztery miliardy złotych na onkologię gdzieś leży, nie są wykorzystywane te pieniądze, choć mogłyby być jeszcze pieniądze przyznawane przez Prawo i Sprawiedliwość. Fakt. Jedziemy do ploteczek. Na pierwszej stronie nie mamy nic ciekawego, bo mamy plotki celebrytów, ale Kaczyński nie wygląda źle, piłeś nie rządź. Tradycyjnie, tradycyjnie konserwatystów w prawicę już po paru dniach, chociaż należy tutaj przyznać, że jest tekst Trump wychwala Polskę. Tutaj w fakcie, moi drodzy, względnie pozytywnie opisana ta wizyta prezydenta Andrzeja Dudy w Stanach Zjednoczonych, ale, ale na, na czym tutaj bym się chciał skupić, moi drodzy? Zobaczcie, popatrzcie.
Jest tekst o Kaczyńskim, widzicie go? I słuchajcie, popatrz, nie widać, żeby miał problem. Robicie, nie widać, żeby miał problem, czyli Jarosław Kaczyński trafia do szpitala w Lublinie. No okej, no tak sobie tam pozałatwiali, tak? Pierwsze zdjęcie Jarosława Kaczyńskiego po wyjściu ze szpitala. Jest zdjęcie Kaczyńskiego, który nie wygląda źle. Moi drodzy, w szpitalu nawet są zdjęcia, zdjęcia z korytarzy szpitalnych, jak Jarosław Kaczyński jest w szpitalu. Przecież to jest jakaś absolutna makabra, że człowiek nawet nie może być chory. Człowiek nawet nie może y, spokojnie się leczyć w szpitalu, bo zaraz za nim latają. A tutaj jest taki, to jest taki ciekawa, ciekawa rzecz, zobaczcie. Poseł Platformy wylatał sto tysięcy złotych. Robert Dowhan rekordzistą podniebnych podróży. Wow, moi drodzy, pan poseł wylatał sto dwadzieścia pięć lotów samolotem i kosztowało to polskich podatników dziewięćdziesiąt jeden tysięcy złotych. Brawo! Brawo! Tanie państwo Platformy Obywatelskiej. I Janusz Palikot, jeszcze jakby ktoś tak kronikę rozrywkową chciał, zabrał dzieci do dobrej knajpy. Janusz Palikot opuścił areszt i poszedł z dziećmi do restauracji. Niezwykła historia, po prostu wspaniała wiadomość, nie mogę bez niej żyć. <laughs> I moi drodzy, Super Express. Tutaj mamy Duda chce ratować Ukrainę. Tu mamy, to mamy na okładce dziennika Super Express. Oczywiście dalej Kaczyński w szpitalu i ten poseł Wilk z Konfederacji. Oj chłop, przyznał się do choroby alkoholowej, szanuję to, ale mówiłem, że tak będzie w ubiegłym tygodniu. Będą uderzać w Konfederację, będą uderzać tym zachowaniem. Rozumiem, że poseł jest chory, ale właśnie tak to się wyciąga potem. Moi drodzy, Duda chce uratować Ukrainę w dzienniku Super Express, no i podkreślenie, że Donald Trump nazwał polskiego prezydenta przyjacielem, wielkim przyjacielem, ale zobaczcie, dalej ten Kaczyński. Kaczyńskiego witano w szpitalu kwiatami. Prezes PiS opuścił już placówkę medyczną. Witano go kwiatami i też zdjęcia z tego szpitala jeżdżą za tym Kaczyńskim. Ludzie, jest premier w Polsce, a tu widać tylko, tylko ten Kaczyński, ten Kaczyński, ten Kaczyński. Mój dro- moi drodzy. I też mamy jeszcze super, tak, pani Jadwigo, Kaczyński jest sławny po prostu. Mamy jeszcze w Newsweeku dalej tego posła Wilka. No współczuję człowiekowi, no trudno, popełnił błąd, też go skrytykowałem, ale już żeby w poniedziałek, w poniedziałek to jeszcze raz wszystkie dzienniki przypominały. Żona pomaga Mentzenowi, jest krótki opis tych trzech najważniejszych kandydatów, trzech, trzech liderów.
tego wyścigu prezydenckiego po bardzo dobrej, po bardzo dobrej kampanii Sławomira Mentzena w Bełchatowie. Środek Polski, powiem szczerze, moi drodzy, bardzo dobra kampania Konfederacji Sławomira Mentzena, bardzo ciekawa konwencja, więc nie dziwię się, że idzie dobrze Sławomirowi Mentzenowi. Moi drodzy, jestem, możemy sobie podyskutować, możemy sobie porozmawiać. Witam pani, pani Agnieszko, mam nadzieję, że, że, że u pani wszystko dobrze. Co z papieżem? No nie wiemy, no widzę tylko w, w artykuły w gazetach, że papież, sekundkę, bo ja tutaj nawet gdzieś to było, że papież walczy o życie, moi drodzy, tutaj to mamy, papież walczy o życie. Jak to będzie? Stan Ojca Świętego krytyczny. Przetoczyli mu krew, podali tlen. No módlmy się za Ojca Świętego. Gorgo, witam panie Łukaszu, słyszał pan, pan bzdury, jakie wygadywał Arłukowicz na temat wizyty Dudy u Trumpa? Słyszałem, ale to Arłukowicz jest dla mnie w ogóle kompletnie niewiarygodny, nie warte są jego słowa, żeby nawet to tłumaczyć, bo Arłukowicz coś tam takiego powiedział, że jeden telefon Tuska waży więcej niż dziesięć wizyt Dudy u Trumpa. No bzdury, no bzdury, no Arłukowicz. Chłop dostał y, drugie polityczne życie od Tuska, do, dostał możliwość bycia ministrem, bycia europosłem, więc y, co tu dużo mówić, tak jest. Właśnie, Bobby Bobotek, Sienkiewicz, Kierwiński. Ja, nie omawialiśmy wówczas przeglądów prasy, jak były te wydarzenia z Sienkiewiczem i z Kierwińskim, ale wydaje mi się, że wówczas media jakoś chyba tak ochoczo tego nie opisywały, chociaż kto wie. Nie, nie, nie omawialiśmy, nie możemy tego mówić, ale no, były takie, tak? Były takie, takie sytuacje. Kwaśniewski właśnie, Kwaśniewski też pił. Bo to są media jednej strony, pisze pani Jadwiga. Tak, dlatego ja cały czas mówię, dobrze, że są media konserwatywne, dobrze, że, że, że te media idą dalej do przodu. Kiedy spotkanie Tuska z Trumpem? Ja się obawiam, moi drodzy, znaczy obawiam się, uśmiechając się o to obawiam, mam nadzieję nawet, że tak będzie, że, że Trump nie spotka się z Tuskiem, jak przyjedzie do Polski. Zobaczymy, czy przyjedzie do Polski pod koniec kwietnia i czy się spotka z Tuskiem. Naprawdę, to jest jedna wielka niewiadoma. Oczywiście w kontekście, bo nie rozmawiałem, mieliśmy o tym, nie nagrałem też filmu o tym, w kontekście wyjazdu Andrzeja Dudy na spotkanie z Trumpem. Z jednej strony można powiedzieć, że to nie wyszło dobrze, tak, bo najpierw Andrzej Duda czekał pięćdziesiąt pięć minut, a później to spotkanie, które miało trwać godzinę, trwało zaledwie, zaledwie dziesięć minut, ale liczmy, że, liczmy, że to się poprawi, tak? Może coś się wydarzyło, może Andrzej Duda i Donald Trump wiedzą o tym i, i dogadali się w tej sprawie. No, trudno to wszystko oceniać tylko i wyłącznie negatywnie. Na pierwszy rzut oka to tak wygląda, że to trochę okazał dyshonor Trump Dudzie, ale jednak spotkał się z nim. Dyshonor byłby większy, gdyby się z Dudą nie spotkał. Padły też pozytywne słowa pod adresem prezydenta Andrzeja Dudy, zatem trudno to tylko i wyłącznie negatywnie oceniać. Tak, tak to, tak to yy, u, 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 uważam. Trump chyba się spieszył na spotkanie, bo był spóźniony. Tak, pani Jadwigo, on chciał zacząć punktualnie to spotkanie na konferencji C PAC. No cóż, będziemy jeszcze o tym mówić. Ja będę o tym jeszcze mówił na kanale Analiza Polityczna, jak również też chciałbym poruszyć, czy na głównym, czy na kanale Analiza Ekstra, konwencję Konfederacji, bo wiele o tym jest słów, wiele o tym jest, żeby powiedzieć, wypromować dalej Mentzena, a ja powiem tak, dla mnie każdy kandydat prawej strony jest ważny, wszyscy doprowadzą do tego, że będzie zmiana władzy w Polsce, mam nadzieję. PiS niech ma trzydzieści pięć procent głosów, Konfederacja dwadzieścia procent głosów i rządzą razem i mamy rząd konserwatywny. Fajny materiał o lasach. Dziękuję pani Jadwigo. To jest, to wyszło bardzo spontanicznie, bo, no bo moi drodzy, idę sobie przez lasy. Ja współpracowałem jako, jako dyrektor, redaktor naczelny w Telewizji Polskiej z Lasami Państwowymi i wiem, jak wygląda polityka leśna. Zresztą przez te lata wiele materiałów o lasach państwowych zrobiłem, z leśnikami rozmawiałem. No i tyle mówili politycy P O, P S L, P, Hołowni, Lewicy, jak to tną te lasy w Polsce, jakie to jest skandaliczne, jak ten PiS orze rzeźnia w lasach. Dalej ta sama polityka leśna jest prowadzona, dalej jest prowadzona wycinka. Akurat trafiłem w lesie pod Opolem, na, pod Niemodlinem tak dokładniej, na świeżutką wycinkę. Właśnie teraz prowadzoną, no bo tak to wygląda, tak wygląda polityka leśna, robi się to płatami, nie wolno tutaj winić leśników, nie wolno krytykować leśników, którzy robią bardzo dobrą robotę. Mamy świetne lasy państwowe, leśnicy to są eksperci, a tak mocno obrywali za czasie rządów PiSu. Gdzie teraz są ekolodzy? Gdzie są ci słynni ekolodzy, moi drodzy? Ach, no tak to, moi drodzy, wygląda. Przepraszam też za drobny błąd przy pierwszym materiale wczoraj. Dużo pracujemy, nie wycięliśmy jednej rzeczy z materiału, ale widziałem po komentarzach, że moja spontaniczna reakcja, co prawda z przekleństwem wam się podobała, ale wyciąłem, wyciąłem, bo nie mogło to zostać, nie mogło to tak wyglądać. Ja, moi drodzy, no ja Ja przeklinam jak każdy statystyczny polski mężczyzna, tak? No to nie jest tak, że ja tylko <laughs> pięknym językiem mówię. <laughs> Też zdarza mi się yy, siarczyście, tak, zdarza mi się przeklinać. No. Ja uważam, że w ogóle w przekleństwach, jeżeli to się w dobrym kontekście się ich używa w odpowiednim momencie i do najbliższych, którzy też przeklinają, bez przesady, w tym nie ma nic złego, wszyscy to robią, każdy chce jakoś mocniej wyrazić opinię, a każdy to takie tabu, że ktoś tam przeklnął. No nie, no zdarza się przeklnąć, no. Oczywiście nie jak szewc, że każde słowo to przekleństwo, prawda? Tak to też, yy, też nie, prawda? No. Ekolodzy są przylepieni klejem do jezdni, tak, Ela de Vries, tak, tak, dobre, właśnie, do jezdni. Nic się nie stało, pisze pani. Co myślę o wyborach w Niemczech? No moi drodzy, jak dla mnie, no ugruntowała się koalicja. Nie zgłębiłem jeszcze tego tematu mocniej, więc nie chcę tutaj wyrażać swoich opinii, ale dobry wynik A F D. Mimo wszystko, mimo tego kordonu sanitarnego, który, który został rozciągnięty wobec A F D, to jest dobry wynik, no ale nic się tu nie zmieniło, moi drodzy. Szanujecie, tak? Szanuj, Bobby szanuje, cieszę się. Mo, mo, moi drodzy. Poczekajmy jeszcze na pierwsze komentarze. Ja też nie jestem wielkim ekspertem od niemieckiej polityki, pani Jadwigo. Nie można być ekspertem od wszystkiego. Słuchałem Emi, słuchałem ostatnich wypowiedzi Konfederacji, szczerze nie wiem, czy poprą PiS, jak tak o nich negatywnie mówią na spotkaniach. Emi, pamiętaj o jednym, że to jest początek kampanii. I w tej kampanii Konfederacja będzie krytykować PiS, bo chce osiągnąć jak najlepszy wynik wyborczy, chce zabierać PiSowi wyborców i odwrotnie też. Chociaż PiS stało się takie bardziej sceptyczne wobec krytyki Konfederacji. Nie krytykują Konfederacji mocno, bo liczą, że w drugiej turze wyborów będą chcieli przeciągnąć na siebie wyborców Konfederacji. Natomiast Konfederacja idzie wa-bank i będzie krytykować teraz PiS, bo chce im mu odebrać wyborców. Pytanie, jak się zachowa w drugiej turze. Zobaczymy. Krzysztof Bosak raz powiedział, że każdy byle nie Trzaskowski. Zobaczymy, czy się tego będzie trzymał. Zobaczymy. Barbara, wydaje mi się, że pan Mentzen uwolnił swój potencjał, idzie jak burza, ale nie wiem, czy rzeczywiście możemy się z tego tak cieszyć, jak pan sugeruje. Osobiście niewiele mam zaufania do Konfederacji. No spokojnie, tak? Spokojnie. Ja myślę, że w ostateczności, jeżeli miałaby być ko- koalicja rządząca, to PiSu i Konfederacji.
Poczekamy, zobaczymy. Ja nie jestem hura optymistą, ale jestem optymistą. Jestem optymistą, gdzieś tam wewnętrznie czuję, że, że ten sojusz, że ta koalicja mogłaby powstać. Poczekamy, zobaczymy. No coś się zmienia w polityce i w samym PiSie też się będzie zmieniać, moi drodzy. W Niemczech są wybory, czy jak w Polsce druga tura? Kasiu, to są wybory parlamentarne do Bundestagu, tam jest tylko jedna tura, więc, więc tak, więc tam nie ma drugiej tury. W Polsce mamy wybory prezydenckie, w nich mamy dwie tury. John, Tusk dzwoni do Scholza i pyta, podobno podrzuciliście nam migrantów. Scholz, tak, a co, Tusk? <laughs> Sekundkę, bo to dobry żarcik. To może zwróćcie nam za paliwo. <laughs> Tak jest, dobry, dobry żarcik, tu słuszny żarcik. P S, pani Barbara. Mentzen to liberał, podobnie jak Tusk, z którym przez osiem lat swojego czasu rączka w rączkę głosował przeciwko PiSowi i Polakom. Mentzen nie był posłem, to jest jego pierwsza kadencja. Czym innym jest być w opozycji jak Konfederacja do PiSu, a czym innym jest ewentualnie budować koalicję rządzącą. Poczekamy, zobaczymy. Jeszcze jest taka teoria, którą powiedział mi kiedyś profesor Rafał Chwedoruk, politolog, że w sondażach, na wiecach Konfederacja może wypadać dobrze, jednak później ci wyborcy nie idą do głosowania i wynik jest dużo gorszy. Zobaczymy, jaki Mentzen osiągnie wynik wyborczy. Jeżeli to będzie piętnaście do szesnastu procent, to rzeczywiście uważam, że Konfederacja będzie się rozwijać i coś się będzie w sondażach zmieniać. Jeżeli to będzie wynik niższy niż zakładają sondaże, to Konfederacja będzie w tym samym miejscu, gdzie jest. Czy nowy kanclerz będzie gorszy niż Scholz, a można być gorszym? Ten Merz, on podobno tam chwalił Tuska za przywracanie demokracji w Polsce, więc no cóż, no Niemcy będą grali dalej swoje i swoją niemiecką politykę. Niemcy ponad wszystko, Niemcy w pierwszej kolejności i jak będzie trzeba, to też będą w, robić interesy z Putinem, tak uważam. Pani Jadwiga by wolała, żeby był mocny kandydat PiSu, który bierze ponad trzydzieści procent, Nawrockiemu coś źle idzie. Zgadzam się, zgadzam się, zgadzam. Niestety tak jest. No. Tak to wygląda. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za uwagę, za przegląd prasy. Dzisiaj będziemy się jeszcze w tym tygodniu widzieć. W środę o dziesiątej kolejny przegląd prasy. Zrobimy sobie też spotkania na żywo. Będą spotkania na żywo na YouTubie. Pomyślałem o tym, żeby zrobić jutro. Jutro wieczorem, ale moi drodzy, Zobaczymy, czy ja się wyrobię na godzinę dwudziestą. Najwyżej zrobimy spotkanie na o dwudziestej trzydzieści. Jeżeli się nie wyrobię na godzinę dwudziestą, zrobimy sobie jutro wieczorem spotkanie o dwudziestej trzydzieści i będziemy rozmawiać o aktualnych sprawach. Będzie pani Jadwiga, tak, bo na dwudziestą się mogę nie wyrobić, ale już na dwudziestą trzydzieści tak. Zatem do zobaczenia, będziecie, bardzo się cieszę, bardzo mi jest miło, że będziecie, że jesteście, że oglądacie moje spotkania na żywo i przeglądy prasy do jutra, a, w ty-, a dzisiaj też będą ciekawe publikacje, bo kilka pomysłów już mam i zapraszam na później. Do zobaczenia, moi kochani.